Heroes of the Storm. Mówi wam coś ten tytuł? Zapewne coś tam o tej grze od Blizzarda kiedyś słyszeliście, może nawet udało wam się zagrać. Jest to gra MOBA, która w zasadzie od roku była totalnie nieaktywna. Blizzard porzucił wsparcie dla tejże gry, ale wygląda na to, że coś się w tym temacie zmienia. Otóż do Heroes of the Storm wleciał niedawno patch, całkiem duży, który dostępny jest na ten moment jedynie na serwerach testowych, co oznacza, że sprawdzi go niewielka ilość graczy. I jest, jak się pewnie domyślacie, pewnego rodzaju sprawdzeniem aktywności i reakcji graczy na zmiany i ewentualne ożywienie gry. Aktualizacja poprawia między innymi balans rozgrywki, stabilność serwerów czy nawet interfejs, więc są to zmiany konkretne, które muszą o czymś świadczyć i widocznie Blizzard ma jakiś plan. W lipcu zeszłego roku porzucono dalsze wsparcie dla gry, która według ówczesnego oświadczenia miała być w stanie takim jak StarCraft czy StarCraft dwa. Jednak logicznym jest to, że skoro twórcy nie wprowadzali nowości, tak graczom zaczęło się to wszystko nudzić, chociaż teoretycznie sklep nadal funkcjonował, grać można było, a bohaterowie dostępni za darmo zmieniali się co tydzień, a czy powrót ma jakikolwiek sens? Mówi się, że jest to jeden z elementów, które Phil Spencer poruszył w jednej z wypowiedzi, mianowicie chodziło o wskrzeszenie pewnych marek Activision Blizzard. I cóż, może być to jedna z nich. Jeśli oglądacie nas co najmniej od kilku miesięcy, to pewnie wiecie, czym jest Dark and Darker. Gra odniosła ogromny sukces na Steamie i gdyby nie problemy studia Iron Mace z firmą Nexon, byłoby jeszcze lepiej. Niestety gra musiała zostać wycofana z platformy do czasu rozwiązania problemu. Generalnie chodziło o potencjalną kradzież asetów. Dark and Darker odniosło na tyle duży sukces, że powstają już klony, a jednym z przykładów ma być Greed is Good, czyli tytuł, który trzeba przyznać przypomina produkcję Iron Mace bardzo mocno. Motyw jest identyczny, nadal są to lochy pełne trupów, w których przeszukujemy każdy zakątek, a gra mimo tego, że jeszcze nie wyszła na Steam, tak użytkownicy już ostrzegają, aby nawet nie marnować czasu i wyczekiwać Dark and Darker, bo to zwyczajna kopia. W internecie nie brakuje teorii, że to właśnie Greed is Good ma być tajemniczym tytułem od Nexon, które to może być w posiadaniu studia The Fools. Może coś w tym być, w końcu wiele rzeczy się tutaj zgadza. Natomiast po pierwsze, nie można doszukać się informacji o deweloperze, który nie posiada własnej strony internetowej, a kanał na YouTube promujący grę stworzono końcem lipca, czyli chwilę przed jej ujawnieniem. Tak samo wydawca gry podpisany jest jako The Fools Studio i wygląda to faktycznie trochę podejrzanie. Greed is Good jest już w zasadzie dostępny dla testerów i jeśli poprosicie o dostęp, to zapewne owy dostęp otrzymacie. W grze bawi się w momencie nagrywania ponad tysiąc dwieście osób, a all-time peak to około cztery tysiące osiemset, czyli średniawa, szczególnie w porównaniu do Dark and Darker. Będąc blisko tego tematu, można także zahaczyć o sieciowy shooter w świecie Far Cry'a, który podobno powstaje. Czemu jest to powiązany wątek? Otóż gra ma według Toma Hendersona przypominać takie tytuły jak Hunt Showdown czy Escape from Tarkov, które ma także podobne założenia do Dark and Darker czy Greed is Good. Tak zwany extraction shooter ma rzucać gracza na mapę, w której będziemy musieli znaleźć potrzebne do przetrwania zasoby. Również chemikalia czy rośliny, które będą potrzebne do ulepszania ekwipunku, także wytwarzania amunicji. Sieciowy Far Cry ma zabrać nas do fikcyjnego rejonu Alasnika, do którego stworzenia miała twórców zainspirować Alaska. Tak jak w Tarkowie będzie można się schronić, zachowując i zapewne handlując swoimi przedmiotami. A jeśli zginiemy podczas wyprawy, tracimy wszystko, co posiadamy w danym momencie w plecaku, który oczywiście nosimy przy sobie.
Do tego będzie można rzecz jasna grać wspólnie ze znajomymi, a celem gry ma być także wykonywanie specjalnych misji, które pozwolą nam odblokować nowe perki czy po prostu awansować na kolejny poziom. Brzmi to, przyznam, całkiem w porządku, szczególnie patrząc na to, jakim zainteresowaniem cieszy się taki tryb. Myślę, że skoro po pierwsze pisze o tym Henderson, a po drugie jest to popularne rozwiązanie, może być duże prawdopodobieństwo, że taki projekt wyjdzie. Premiera ma być planowana na kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a gra początkiem przyszłego roku ma wchodzić w alfę. Cały świat teraz żyje Spider-Manem dwa, który ukazał się pięć dni temu na PlayStation pięć. Powiedzieć byście mogli, że jak to cały świat? Przecież przesadzam. Ale mimo wszystko jest to chyba najbardziej odpowiednia gra ekskluzywna na konsolę od Sony, o której można tak mówić. W końcu jest to najlepiej sprzedająca się gra japońskiej firmy w historii. Spider-Man dwa został zakupiony już ponad dwa i pół miliona razy, a wynik ten był odnotowany zaledwie po dwudziestu czterech godzinach od premiery, więc możemy zastanawiać się tylko, jak to wygląda w tym momencie. Przyznam, jest to niesamowity wynik i muszę powiedzieć, że zasłużony. Pierwszy Spider-Man sprzedał się w ilości trzech i trzech miliona sztuk po trzech dniach, co przebiło nawet God of War, a teraz kolejna odsłona podbija ten wynik. Coś niesamowitego i można było się tego spodziewać, bo to, z jakim zapałem i serduchem twórcy podeszli do tej gry, a także do jej promocji, praktycznie gwarantowało potężny sukces. Nic tylko czekać, aż gra trafi na pecety, a co będzie działo się wtedy, o ile gra na komputery trafi, a pewnie tak będzie, podejrzewam, że będzie mocno. Seria Assassin's Creed idzie w różnych kierunkach. Na horyzoncie mamy mobilnego Jade, V R-owego Nexusa czy Assassin's Creed Codename Red, czyli duży rzekomo multiplatformowy tytuł, który ostatnimi czasy zalicza wycieki. Jeden z francuskich leakerów, Jonathan, napisał na Twitterze, że posiada pewne ekskluzywne informacje na temat gry od Ubi i oczywiście je wypisał. Nie przedłużając, po pierwsze gra ma przypominać Origins, a przynajmniej jeśli chodzi o opowieść, choć tutaj także mamy wybrać płeć, czego w Originsie przecież nie było. Natomiast jeśli o podobieństwa chodzi, to tutaj nasza postać ma w poszukiwaniu zemsty zostać shinobi i odszukać członka klanu, który zabił jej jego ojca. Zatem po raz kolejny sztampowa opowieść wyrwana z każdej losowej gry czy miernego filmu, co nie napawa optymizmem. Oczywiście to nadal plotki, nie mamy potwierdzenia ze strony Ubisoftu, ale kto przyznałoby się wcześniej do takich rzeczy? Kolejna sprawa. Jonathan jest uznanym community Assassin's Creed leakerem, który na co dzień sprawdza wszystkie dostępne na ten temat informacje. Inne przecieki mówią natomiast, że w Red mamy mieć dostęp do dwójki bohaterów, Shinobi i Samuraja, który ma mieć afrykańskie pochodzenie i jego historia ma być także oparta na historycznym samuraju Yasuke. Co okaże się prawdą? No szczerze mam nadzieję, że ta druga wersja, bo Codename Red to akurat assassin, który trafia w moje gusta idealnie i jak postanowią to tak spierdolić, no to dziękuję bardzo. G T A sześć ma zyskać mnóstwo nowych funkcji za sprawą dziewiątej generacji silnika Rage, co ostatnio przekazał wam Kuba. Na szczęście kolejne informacje trafiły do nas bardzo szybko, a tym razem dotyczą one zawartości, która ma trafić do gry po premierze. Info przekazał Testu, którego pewnie dobrze znacie, jeśli nie, jest to bardzo znany w branży gość od wczesnych informacji na temat gier Rockstara. Według niego twórcy popełnili błąd przy rozwijaniu G T A pięć i chcą to naprawić przy okazji przyszłej odsłony. Rockstar planował epizodyczną zawartość single player D L C dla piątki na długo przed premierą. Plany uległy zmianie w połowie lub pod koniec dwa tysiące czternastego roku. Teraz w przypadku szóstki jest inaczej, to nie będzie nieoczekiwane. Z tego, co słyszeliśmy i co powiedział Jason Schreier, Rockstar już wcześniej realizował ten sam plan, epizodyczna zawartość z nowymi aktualizacjami map i rozszerzeniami, co pomogłoby zmniejszyć crunch. Zatem czy doczekamy się wreszcie dodatku fabularnego, tak jak chociażby w G T A cztery, co okazało się przecież strzałem w dziesiątkę?
Według niego aktualizacje mają pojawiać się tak często jak do G T A Online, a D L C ma trafić do nas w ciągu roku albo dwóch od premiery, a G T A sześć ma według Teza otrzymać także dwa tryby, single player i multiplayer, co sugerowałoby rozwój gry w każdym kierunku i czy tak się stanie? No cóż, brzmi to bardzo fajnie, ale z drugiej strony abstrakcyjnie, bo wiadomo, online przynosi potężne pieniądze, a dodatek to coś dla koneserów dobrej zabawy, ale oczywiście nie przyniesie takiej kasy jak multi. Oba rozwiązania wydają się zbyt mocne, ale w końcu to Rockstar, lubią zaskakiwać, no i po drugie, kto jak nie oni. Dajcie znać w komentarzach, jak się na to zapatrujecie. Jedną z zapomnianych już przez wielu gier jest Star Citizen, który zapowiedziany został już ponad jedenaście lat temu. I co? Dalej nic? A tutaj mogę was zaskoczyć, bo twórcy mają dla nas bardzo ważny update, a mianowicie gameplay oraz info dotyczące kampanii fabularnej Squadron czterdzieści dwa, czyli części kampanii całej gry, która została oddzielona. Star Citizen to projekt, który dla wielu jest już skreślany, gra widmo, której nie ma. Została zapowiedziana kilkanaście lat temu i dalej nie mamy do niej dostępu, a twórcy tylko gadają. Ludzie nawet określali tytuł jawnym oszustwem i próbą wyłudzenia kasy, zresztą zobaczcie tylko, ile pieniędzy zebrali twórcy na tworzenie gry. No nie ma tutaj żartów i mówimy o setkach milionów dolarów i to już na tym wyższym pułapie, a tytułem zainteresowanych jest przynajmniej formalnie prawie pięć milionów osób. Cloud Imperium Games w dwa tysiące piętnastym roku poinformowało, że nad projektem pracują takie gwiazdy jak Mark Hamill czy Gary Oldman, a do tego przekazano nam niesamowite zwiastuny kinowe. Po tych kilkunastu latach czekania możemy już powiedzieć, że koniec kampanii fabularnej przynajmniej Squadron czterdzieści dwa jest już w zasięgu wzroku i twórcy poinformowali, że trwają prace nad wersją beta, no i oczywiście wydaniem gry w dobrym stanie. Dobrze słyszeć i widzieć to, na jakim gra jest poziomie, bo wygląda to porządnie, naprawdę porządnie. Grafika jest tutaj na bardzo wysokim poziomie, co prawda widać pewne niedoskonałości, ale to dobrze, przynajmniej widzimy, że mamy do czynienia z rzeczywistym gameplayem i twórcy byli nam po prostu to winni. Mamy dynamiczne manewry statkiem, widok na świat czy broń z perspektywy pierwszej osoby i przede wszystkim ciekawy oraz przejrzysty interfejs, przynajmniej w tych widocznych scenach. A to, jakie miejscami widać w Squadron czterdzieści dwa oświetlenie, to po prostu bajka. Strzelanie też jest bardzo w porządku oraz co ważne, widać tutaj system niszczenia się osłon i otoczenia podczas starć. Dobry feature. Twarze też nie kują w oczy, jak w takim Starfieldzie, mimo tego, że będzie to liniowa kampania, to patrzy się na to dużo lepiej i bardziej zachęca to do zabawy, przynajmniej według mnie. Patrząc na to, mogę powiedzieć, że tak właśnie powinno wyglądać prawdziwe science fiction w grach. Mam nadzieję tylko, że po drodze nic się nie zepsuje i że gra wreszcie wyjdzie, bo może być różnie, ale skoro prezentują nam już tak wiele, to można mieć pewne nadzieję, że nie będzie tutaj nieprzyjemnych niespodzianek.